Witam, dzisiaj mam możliwość zaprezentowania dwóch bliźniaczych pilarek, z tym, że jedna to jest oryginalny Stihl, a druga podróbka chińska Holzfforma, w zasadzie kopia. No i możemy zobaczyć, czym się one różnią dokładnie. Przede wszystkim widzimy, że korki w Holzfformie są zwykłe, wkręcane, tak jak w starszym modelu, a w Stihlu MS 230 już są korki termosowe tak zwane. Bez użycia narzędzi je sobie zakręcamy, otwieramy. Całkiem wygodne. Dalej. Tutaj mamy w Holzfformie mamy tutaj przyporę metalową. Jest to na pewno na plus moim zdaniem, bardzo fajnie się sprawdza. Natomiast w Stihlu nie mamy przypory, w sensie mamy ją plastikową i ona z czasem po prostu się wyciera i jest, no już nie spełnia za bardzo swojej roli. Idąc dalej, tutaj mamy tłumik starszego typu, tak jak w Stihlu 023, 025. Tutaj jest tłumik innego typu, jest cichszy znacznie, może nieznacznie, ale jest zauważalnie cichszy. No moim zdaniem tutaj Stihl jest lepszy, jest ten tłumik, jest cichszy, przyjemniejszy do pracy. Idąc dalej, widzimy, że jest w Holzfformie jest taka dziwna sprężynka przy, jak ta dźwignia nie dochodzi nam do samej, nie lata nam luźno, tylko jest w pewnym stopniu lata, ale jest dalej jest sprężyna, więc ona nie kiwa się tak swobodnie. Natomiast w Stihlu nie ma czegoś takiego i ta dźwignia po prostu sobie lata luzem. No i to jest raczej oryginalne, tu nic nie brakuje elementów. No tutaj osłona, aha, naciąg łańcucha jest inaczej. W Holzfformie jest naciąg jest to tutaj w tym miejscu przez śrubkę, a w Stihlu jest na śrubkę od przodu tutaj w tym miejscu. Nie widać jej pod trotami, ale o, tu. A tutaj mamy z boku. No to w Holzfformie jest to wygodniejsze moim zdaniem. Takie jest moje odczucie przy naciąganiu, jest to fajniejsza opcja. Idąc dalej, przejdziemy sobie pod pokrywę. Tutaj to jest wszystko to samo. Identyczne, niczym się nie różni. Zdejmujemy sobie. I tak, i tutaj mamy to jest mój pomysł, to nie. Na to się nie ma co zwracać uwagi.
Dalej tak, filtry mocno zbliżone, jak nie takie same. No może nie, no tutaj jest inny materiał na filtrze. Tutaj jest siateczka taka plastikowa. Tutaj jest inny odpowietrznik. Odpowietrznik jest starszego typu, tak jak w Stihlu 023, 025, 021. A tu jest taki ciekawy odpowietrznik, idzie tutaj sobie za gaźnikiem i wychodzi nam tutaj w tym miejscu. Tu jest odpowietrznik. Siedzi sobie w takim gumowym gumie do naprowadzenia wkrętaka przy regulacji. To jest w sumie moim zdaniem to jest trochę niewygodne, dlatego u siebie to po prostu wyrzuciłem, żeby był łatwiejszy dostęp do tych śrubek. No i to chyba z różnic to chyba będzie na tyle z tego, co mi się wydaje. Oglądałem już sobie wcześniej dokładnie te dwie pilarki. Chyba poza tym to nic więcej tutaj nie znajdę. No szarpaki są takie same. Praktycznie to jest ten. Osłona też taka sama. A nawet można zrobić coś takiego, że przełożymy sobie tą klapkę do Stihla. O i wszystko się zamyka. Na odwrót można tak samo zrobić. Także tak. No może tu kwestia dopasowania elementów. Tu moim zdaniem w Stihlu jest to trochę pewniej to zrobione. Natomiast w Holzformie troszkę to sobie tutaj tak lata. Ale nie jest to duży luz, także da się z tym żyć. To nie jest to jakieś, że to przeszkadza w pracy. Praktycznie pod rękawiczką się tego nie czuje. I tutaj jeszcze nam zostaje kwestia... No w sumie to tyle chyba będzie. A, jeszcze przy pracy zauważyłem, że w Stihlu są trochę większe wibracje na rączkach. Może to jest kwestia tego, że są już trochę zużyte gumy, bo to jest 2005 rok, no. A tutaj jest świeży ten sprzęt, no jest rok równo, ma rok chyba i 2 miesiące, no. Troszkę są inne wibracje, mniejsze są. Zauważalnie mniejsze. No to chyba będzie na tyle tak z tych różnic. Tutaj też zaglądałem pod starter, tu też żadnych różnic nie ma, także to kopia 1 do 1.
No to jest trochę taka hybryda, bo ma elementy tych starszych modeli, ale ma też ogólny wygląd tego nowszego modelu, nie? Tak jest to ten. No prowadnica to jest to samo, 3,8, małe piko i tu jest tak samo 35, 3,8. Także to wszystko to jest to samo. Zębatki pływające w obu. Tu tylko przełożyłem tą przesłonę zima, lato, to jest z mojej, podłożyłem tutaj, bo tu jest wybrakowane, trzeba będzie albo dokupić, albo coś wymyśleć z plastiku, kształtować, dociąć. No i jak widać też pasuje idealnie, no. To jest kopia 1 do 1. No dobra, to co, można jeszcze sobie je odpalić i posłuchamy, jak chodzą. Podsumowując, sądzę, że obydwie piły to fajne piły do niegrubego drewna i myślę, że nie ma tutaj większych różnic, które by dyskwalifikowały podróbkę od oryginału. Pozostaje tylko kwestia, czy podróbka wytrzyma tyle lat, co oryginał. No, tutaj mamy piłę z 2005 i ona nadal tnie i nic się z nią nie dzieje. A tutaj mamy tylko, na razie mam tą piłę rok i co mogę o niej powiedzieć, no to to, że działa, no a zobaczymy za 10 lat, za 10, za 5 i wtedy się okaże, co tak naprawdę podróbka jest warta. Dziękuję za uwagę.